On udaje.
Chuj wam do dupy, opie.
Dobra, witamy was w odcinku.
Witamy was w odcinku, no dokładnie.
Na serwerze x-dayz.
dwa na dziesięć nie polecam.
Latamy helką, Pojebaną ekipą.
Nie podniecaj się. Nie podniecaj się.
Bawimy się.
Bano,
Zaraz się rozpierdolimy.
A jak włączam nagrywanie, spadają mi trzy F P S.
Ale jak nagrywasz, to kurde przedstaw na początku, no nie?
Jestem z Lobosem, Lobos. Dzień dobry.
Nie będę nic
Witam.
Cześć, Madzia, Faka.
Pierdzielę, opie.
Madzia, Faka, cześć.
Nie.
Cześć.
Nie mam co robić.
Jest z nami jeszcze Beton. Beton, tak, cześć.
No nie no.
Dobra.
Jest z nami Polak, który no. Jest z nami Banan.
Który naprawdę nie jest Polakiem.
Elo!
Elo, jest z nami Lobo, nie, Lobo już był. Jest z nami Jaszcząbek.
Nie, przecież nie wiem, o co ci chodzi.
No właśnie, go nie ma. I jeszcze Vento,
No, zaraz się rozpierdolimy. Już to widzę.
który nie gra.
Allah Akbar.
Ej, dawaj na teli nad mostu, pewnie będzie.
No.
Będę policjantem, ale H W D P.
Ja mam nadzieję, że TeamSpeak zostanie zareklamowany.
A i jeszcze zapraszamy na TeamSpeak trzy Polish y, Mijaja.
Ale nie więcej niż sto pięćdziesiąt osób.
Jak z...
Polish Mijaja.
No właśnie, nie więcej.
Jak on ma piętnaście subów tylko.
Polish Mijaja,
Bo wywali.
Ja? Nie.
Pewnie trzy.
No dobra, dwanaście.
Kostka mnie boli. Póki jedna w
Czy ja muszę spadochron wziąć?
No, mikrofon, bo wy
Ja go nawet nie mam przy sobie.
Właśnie sobie też zrespię, mogę?
Gdzie my lecimy tak w ogóle?
Nie wiem, no tam.
Może nie?
Może na lotniskowiec?
Parking.
Lotniskowcu nic nikogo nie ma.
Się poszukałem jakiś aut, bo kurwa aut nie mamy już.
Bida z bryndzą.
Najlepszy, o, pod nami jest zombie.
Czyli ktoś tu był.
No nie wydaje mi się.
No mnie też.
No i dobrze.
Detektyw, no.
O, typko.
Typ...
Ej! Co to jest? Bandito.
Ej, ciała, ciała, można je sprawdzić.
Nie, nie sprawdzamy ciała, bo nas wybiją z...
Nie ma co.
na spokojnie.
Znowu.
Ej, sprawdź Madzia filar od mostu.
To zombie.
Strzelił.
Strzelają.
Ej, nie pod, nie pod mostem, nie pod mostem.
Coś strzelił.
Pod mostem, pod mostem, żeby Lobos się bał.
Allah Akbar.
Milion zombiaków.
Ej, auto.
samochód.
Auto, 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 zawróć.
Tandzio.
Tak.
No weź, no zawróć.
Obstawiam się, że zaraz się pozabijamy.
Się zawrócił dawny. No, przynajmniej mnie ja jestem.
Ej, strzelajcie, to jest bez sensu.
Jak bez sensu? To jest bez sensu.
W lewo.
Madzia, nie, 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 bo się rozbijemy, Jachu.
Nie, nie, on nie pojechał w lewo.
On wlatuje w takie miejsce, gdzie my nie Pojechał, wjechał.
Tu jest. Nie.
Do środka wjechał do tej.
Pomiędzy budynkami.
W lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
A to to z nami jest?
No,
Aha, okej.
Ja w helce siedzę.
Ogólnie Ammo wziąłem.
Ja też.
On chyba wjechał do środka, tak mi się wydaje.
Znaczy mi się bardziej wydaje, że se pojechał po prostu w pizdu i tyle, nie?
No, z tego widzieli.
I może lećmy se stąd.
E, super, super pilot, no.
Oj,
Bo pilot nasz... y, No.
Przeleć nad y, lotniskowcem.
Ej, prawo zombie? Dziwne.
Zombiak, zombiak.
Zombiak na dachu?
Takie dziwne, nie?
No, nie, to zombiak, wiedziałem.
No ej, wow, ej stary, ej, nie, nie pierdol, nie, ej.
Ale podejrzane.
Kurwa, szesnaście F P S.
Ja, nie no, jaja se robisz, ej, jaja se robisz.
Ale chujowa tu, tu się nagrywa na tym serwie tej.
No.
O czym nagrywasz?
Zombie.
Bandicam.
To
O B S lepszy.
Dajesz na lotniskowiec jeszcze raz.
masz odpowiedź, czemu tak się nagrywa.
Chyba sobie O B S-em właśnie zacznę.
O B S lepszy.
No. Polecam, ym, no.
Proponuję telefon.
Proponuję kurwa Windows X P.
Nie zmniejsza F P S-ów w ogóle.
Proponuję kalkulator.
No właśnie.
Propon...
Proponuję telefon.
Boże.
Zajarzył!
Ale ale
To jest, to jest Polak, który jarzy po pięciu
Do ściela, do góry trochę, do góry trochę. Dobra, trochę niżej, niżej.
Nie ma nic.
Nikogo.
Proponuję telefon.
Czy to zawsze gorąco chodzi?
No, to nie ma.
Jaki zapłon!
Ale ciem, cicho ciemny jesteś. Polak aka cicho ciemny.
Dobra, Dajesz na...
Dobra, lecimy do L V.
Nie, dawaj L S C przelecimy.
Lotnisko. Lotnisko Przeleć.
Lotnisko prawo, lotnisko prawo dawaj. Wiesz gdzie.
Nie, tu będą lagi, lagi będą.
No, ty jesteś lag.
Chyba ty.
Tak.
Namiot.
Prawo, prawo typo, prawo typo, albo to ząbek, zombie, hopie, zombie.
Zombie.
Patrz jak on biegnie, nie jakby typo, kurwa, a patrz ile litów, to moje wszystko.
I typo, typo pod tym.
Srypo.
No oczywiście
No tam, tam chyba typo był.
Tak.
Nie.
No bo zombiaki, zombiaki kurde nie biegają, nie?
A nie, bo
Właśnie biegają zombie, bo to są w bazach, wiesz.
Ale to była baza.
To są bazy.
szesnaście.
Tam mieć te sanki, widzicie? Tam sanki idzie, ten nasz.
Boże.
W moście.
Gdzie?
jedenaście.
Tam za nami jechał sanki. To bez pojechał już.
Madzia, ty kurwa kierujesz helką i nagrywasz, to G G well play.
Ej, może ktoś inny pokieruje helką?
Przy twoim P C, to wiesz.
Ja mogę, bo ja, ja mam dużo F P S-ów.
Nie, wiem, to się ciebie boję.
Ja dobrze latam, pomijając ten...
No, ja się, ja wiem, no, ja, ja wiem, dokładnie, no.
Pomijając każdy raz, który rozwaliłem helkę.
Gdzie ja lecę w ogóle do L V?
Lećmy pięć helek, jeden prowadzę.
Może od razu mu kichinimy betona. To jest za.
I tak wszyscy za?
Jestem za.
Ale o, o czym mówicie, bo ja nie słuchałem.
Żartowałem.
Świruję.
Samochodem jedziemy.
To są moje ity wszystkie, które wywalałem.
Nie no, helką.
No ale po co?
Ludzie,
Chodzi, jesteśmy tak nisko ziemi, że jak samochód, lol.
Ja tak, ja tak
No przecież le, latamy samochodem, o co ci chodzi.
Ej, sprawdź jest głęboko.
Polak- Może chcesz się trochę och- ochłodzić?
Mówisz, jest głęboko w wodzie?
Nie zrobisz tego.
Sprawdź
Nie zrobię! Ja nie zrobię!
Nie, nie próbuj!
Nie zrobisz.
Ej, lol, odpadłem!
Boże, Boże, down!
Głęboko.
Down!
Masz grunt!
Głęboko. Głęboko.
Skąd on był, ej?
Nad wodą, głęboko.
Jaka jest woda?
Zimna.
Ciepło czy zimna? O, to nie, nie wysiadam.
Mam
No i brawo, nie, ej, dobra miejscówka, powiem wam.
Ej,
Takie, takie trzy na osiem, nie?
Dobra, rozproszyć się.
Dobra.
Nie wierzę! Co mi się zrobiło tej?
Proszę cię.
Dobra, Wento, weź kieruj.
Desa.
Nie.
Ja mo- nie, nie, nie potrafię, mam spadki F P S-ów miliony. I przy okazji też mogę kliknąć F trzy, czyli...
Dobra, wskakuj na G, bo żeście zeskoczyli teraz.
You were moved. Microphone activated. User was moved out of your channel.
Chujowy TeamSpeak.
User was moved to your
Odmutuj mikrofon, bo cię będzie przynosił.
Ej, Bento, może jak ktoś wycisza mikrofon, to żeby nie przerzucało?
Bardziej jak ktoś się wycisza typu...
Nie mam dostępu do edyta edytowania bota, tylko...
typu tym, e, Jak wyciszasz te słuchawki.
Typu rodzice pokoju.
Nie, jak słuchawki sobie wyciszasz, nie mikrofon.
No właśnie, jak słuchawki.
No.
Albo dasz awaj, nie? To wtedy.
No, albo po prostu tak oderwij mikrofon, nie? I później go przelutujesz.
Bo ja rodzice, akcja pokój.
Akcja na pokój.
Ja-
A, wjazd na pokój.
A ja mutuję, ja, ja mutuję mikrofon takim tym guzikiem na...
Wjazd na pokój. I, na, Naprawdę, ja też tutaj przy słuchawkach.
Ale ja nie mam.
Bieda.
A ja se mutuję chopie jed, jedynką.
Ej, na satelicie chyba.
Ej, kto był w muszelce tam na satelicie? Tak jakby?
No, zombiak.
Dobra, uważaj, walniesz.
Nie, nie tylko.
Boże.
To był żółw tam.
Mogę repair?
Nie.
To był...
Byku, mamy, mamy osiemset osiemdziesiąt siedem procent, ty chcesz naprawiać na tysiąc.
Kurwa, jak ty latać.
Jak ty
Jak ty latać, do, dobry English.
Dawaj, da, dawaj tyłem.
Polski trudny język.
Tyłem?
Dawaj tyłem.
Ej, chłopie, ja ci tutaj kurwa
Jezu.
Mam spadochron, możesz się rozbijać.
W sumie też na zrespie.
Ja nie mam spadochronu, kurde, nie.
A ja mam
Pierdolniemy teraz.
Mam Ma, zmino, ma zbindowanego rekonekta.
Wiedziałem.
Też.
Dobra, dawaj niżej, dawaj niżej.
Pusiak.
To torby minigun w powietrzu.
Ej, spójrz, to głęboko jest.
Stoi.
Nie, ja
Można? Można, o co ci chodzi?
Ej, weź tutaj wyrzuć tutaj, ja to posnajpię. Tu, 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 tu.
Ej, ty po prawo.
Typek, typek.
O kurwa, ale mam, no.
Zesra, zesrał się pewnie.
Ja nie!
Ej, nie.
Dobra, ja spierdolę to.
Tam
Ej, ty pod nami.
Tu, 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 pod nami, pod nami.
Lecę stąd, ja nie, nie mogę.
Nie widzę.
Tam.
No wlecimy
Nie, nie, dobra, bo to autem trzeba. To są akcje na auta, bo
Daj
nie.
snajpy.
Siąść, ja to zrobię sam.
Dawajcie dwoma karami.
Madzia, Madzia, wyrzuć na przykład na... na
Nie, nie wyrzucaj go, bo śmierdzi.
Ej, samolociarz.
Samolocie.
Dobra, lecę do bazy, nie ma sensu, opie.
Bambikus spadochronu.
Ej, to wysadź jednego.
Dawajcie autem.
Też to oglądałem.
No, Bungo pozdrawiam.
Nie polecam tego youtubera, jest słaby, lepszy Machin cztery dziewięć pięć.
Nie wiem, kto to jest, nie pozdrawiam.
Ej, przeleć tutaj.
Taka prawda.
Ej, tylko...
To strzela kurwa z tej M cały czas, ja pierdolę.
Pierdolę, lecimy do...
No bo Gostek za nami.
Gościu,
Gostek.
Lecę stąd, ja mam chłopie pięć F P S-ów.
Kostek.
Pozdrawiam Maxiora, ludzie. Ja pierdolę.
No i w tym momencie idziesz na wakacje.
Leć nisko, ja wyskoczę.
Tak jak ja bym grał na kartoflu to.
Grał na kartoflu.
Masz coś do kartofli?
Dobra.
Kurde.
Robimy desant tam.
Dzisiaj jeden na obiad.
Wyrzucam was.
Dobra, nie, Ale bliżej, nie, de, ale bliżej.
A ja nie mam y, spadochronu.
On wyląduje, wszyscy desant, jolo.
Dawajcie, ale tak blisko, musisz być blisko.
Ej, kto strzelał?
Kto tam wyskoczy?
Ja wyskoczyłem.
Wyskakiwać.
Desant!
I tylko dwóch wysiadło, lol. Wszyscy, dobra.
Żyję!
Wysiadł.
To wybuchło.
Helka.
Granat.
Boże!
Helka.
Helka wybuchła.
Helka.
Ej, dobra, dobra, lecimy.
Jakiś ten mnie goni.
Ej, da, dobra,
I ile tych małych Eli?
Dużo.
Jak te kałachy na plecach wyglądają?
Ja mam memkę, daj mi spokój. Typek tu jest, lol.
Polak zmień na Eli. Polak zmień na Eli.
Typek!
<laughs> No ja uciekam.
Typek!
Typek!
Dostał headshota!
Moje- Moje Moje...
Jakie ja lagi miałem, nie? Ej, jak zacząłem tego typka, to mnie zlagowało, nie?
Ej, ja chcę do domu.
piętnaście.
Moje F P S-y, moje życie.
Kurwa, jak tutaj mało F P S-ów, powinni wypierdolić to.
Ej, dawać do górkę, wszyscy desant.
Nie.
Ja mam trzydzieści trzy F P S-ów, co wy macie?
Chwila cięcia. Trzeba odwieźć helkę.
Kto to?
Nie mam nikt gili.
Biały.
Strzela.
Pierdolę!
Jak gili zabijaj.
Ilia, ja myślę, kto to?
Dobra, zabiję mnie, sikaj.
Ale ze mnie kurwa C. Ja pierdolę.
Gdzie ten gil, gdzie, gdzie ten gil jest ściągnięty?
Na Sniper Hillu. Ja do niego podbiegłem, zobaczyłem jego nick, a on mnie zapierdolił z kolby i mnie zajebał.
Jak ktoś do mnie strzela, pomóż mi.
Plecy miałeś, chłopie!
No wiem, właśnie się- Właśnie
Robiłeś wokół drzewa.
Pozdrawiam tego pana, nie polecam.
się, ja, ja, ja z nim dookoła drzewa wbiegałem, cześć.
Ej, gdzie wy jesteście?
Ale ze mnie kurwa Bob.
Proszę powiedzcie, gdzie jesteście?
On stanął i we mnie zaczął nawalać.
Na mapie
I ja dookoła drzewa
A, R, E, A.
Sniper Hill. No jest Sniper Hill, tam gościu.
Używaj takie coś jak G P S albo mapa. Polecamy.
Albo życie.
Magda Gejzer.
Tam było kurwa dwudziestu typa.
No, dwudziestu typa, jeden typo cię zabił i...
jeden, kurde, Typu, a ty kurde się z nim wchowanego ganiasz.
No ja, ja dookoła drzewa z nim biegałem.
Ale mówię on nas dwudziestu typa. Jak ja miałem zobaczyć na G P S-ie? Koło mnie było kurwa pięciu i nikt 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 go nie zauważył.
Dobra, cicho, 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 cicho. To mnie interesuje. Interesuje na razie.
Ja dookoła drzewa z nim biegałem, nie?
Kurde, nie chcę mi się z wami grać.
Ja na Sniper Hill mam lagi.
Eee, typ w hangarze, typ w hangarze.
Zostawcie moje ciało.
Który?
Zostawcie moje ciało.
Zielony mej.
Moje też.
Dobra, zabiłem.
Le... Dzięki,
Lutujcie, lutujcie Lobosa, on nie ma, on, on jest debilem.
Bento.
Zlutujcie go, ja magów wszystkie.
Cicho, nie, ja się tam bezpię gdzieś.
Ja już jestem y, koło Sniper Hilla, nie lutujcie mnie, please, please.
Oszyłam.
Was z kartona.
Gdzie jest Helka?
O, Vento, jesteś.
Helka jest w bazie.
Dobra, no, nie lutujcie mnie, nie lutujcie mnie.
Vento.
No.
Ja widzę typa.
I biegniemy z buta. Chodź.
To ja lecę, to ja, to ja, to ja, to ja, to ja, to ja.
Nie, nie, ale to nie ty.
Jakiś gość skacze.
Widzę, Jezus.
Biegniemy na pomoc.
Jezus Maria, Polak powie, że typ, a nie powie gdzie.
Gdzie on jest?
Gili... Gili... Tamtego.
Koniec odcinka, bo widzicie, ping jest w chu.
Ale gdzie on jest?
Nie wiem czemu. Cześć i czapka, elo.
Gdzie on jest?
Ej,